Są i będą.
To tutaj będzie u mnie.
Nie, ona tam śpi na noc tam.
On tam, żeby się nie szczekała ta tam, bo nie będzie tam.
Ja lubię Dawida.
Nie, ona w nocy nie szczeka. Czekaj, bo przecież się uderzysz jeszcze.
Masz. Masz tam, no.
Kurwa.
Miśka się od kilku dni bardzo agresywna zrobiła, szczeka, warczy, jak popierdolona i ten, popierdolona. Zamknij mordę!
A to
Zamknij ryja, ostatnia się mówię.
No to, czekaj, Dawid, ogarnijcie się.
No właśnie.
Co się stało z Miśką? Co się z nią dzieje?
Jest bardzo agresywna, szczeka cały czas, jest bardzo agresywna i chcemy ją z tatą wydać, chcemy tatę wydać.
Jak to wydać?
Jakiejś osobie, która po prostu będzie miała miśkę, będzie to szczęście miśkę. Mój tata powiedział, że się miśka nie uspokoi za te kilka dni, to ją wydamy po prostu do jakiegoś, nie do schroniska, bo tam do schroniska nie, tylko wydamy ją w jakieś dobre ręce.
Ty gadasz.
To Dawid, może ja wezmę Miśkę do siebie, co ty na to?
To by było za...
Nie, nie.
No raz, raz.
Dawid, a wy oddajecie Miśkę, Dawid, a wy oddajecie Miśkę na zawsze, czy tylko na jakiś czas?
Nie na zawsze oddajemy ją, na zawsze oddamy.
A nie będzie ci przykro?
No jest mi przykro, musimy wydać miśkę, bo jest za bardzo agresywna. Nie dajemy sobie już rady, że mój tata już jest psychicznie wykończony szczekaniem i dlatego musimy ją odbyć.
Psychicznie chory jest psychicznie chory.
Uśpić ją, kurwa.
Nie uśpić, nie uśpić, tylko tu musimy ją wydać w ręce.
Uśpić.
Albo
Ej, Dawid.
A pan Ryszard jest zmęczony przez Miśka, tylko przez ciebie, kurwa, debilu jebany.
strzelić w nią po prostu.
Ale się pyta, a co było za taka klatka, co tam na kamerce podawałeś dla taty?
No, no.
Co była za klatka taka?
To nie jest klatka, tylko to jest łóżko dla miśki.
No.
A i ona takim czymś śpi całą noc, cały dzień?
O kurwa.
Tak śpi.